No dzień dobry. Piękna pogoda, mamy czas. Nie musimy kwiatów sadzić, pomidorów pikować, nie? Michalina?
Nie.
Latem nie mieliśmy czasu obciąć tej śliwki. Pozbierać, zresztą owocuje ona bardzo późno, bo połowa września. Także trochę już to za późno było. Choroby grzybowe jeszcze wtedy szalały, obecnie mam teraz. Patrzcie, często po ostrym cięciu śliwy odbijają nam takie wilki z kolcami, widzisz? Aż nawet i przerastają koronę. No i mają dopiero dwa lata, a jakie już wielkie urosły. I przede wszystkim te będziemy ucinać, tak?
Mhm.
To chyba też. O. Ła!
Tu jeszcze, wiesz co, chyba dosięgniesz też ręką, co? Tutaj. Tej.
Aha.
Uwaga.
A teraz co, wytniemy górę, nie?
No.
Ojej.
A co tu na górze trzeba przyciąć?
No zobacz, będziesz wchodzić tam po drabinie. Patrz. Trzy metry. Nie?
Mhm.
Utniemy go.
O.
I co? Ten też. Nie? Ten taki uszkodzony, nie?
No tak.
O!
Powiem, że masakra. Ale taka śliweczka to marzenie, bo nisko. Pokaż tam takie śliwki, które już przyciąłem wcześniej. Tam za domkiem. Mimo że stare. O, koronki mają. Takie trochę, nie? Na dół.
Mhm, tak.
O. Dziękujemy za obejrzenie tego filmiku.
Jeżeli chcesz wspomóc naszą działalność, zapraszamy do naszego sklepu internetowego Zielone Pogotowie. Tam znajdziesz wszystkie nasze poradniki.
To, że kupisz u nas poradnik lub inne produkty, będzie dla nas najlepszą pomocą w prowadzeniu tego kanału.
Najlepsze.